Dzień dobry, witam. Chciałem pokazać Państwu patent, który kiedyś używało się, gdy nie mieliśmy pod ręką taśmy, czy to taśma do peceta, taka pecetowska, czy też wykorzystywało się tą taśmę do komputera typu Amiga. Standardowo takie taśmy miały dwa złącza identyczne, więc jeżeli podpięliśmy tutaj twardy dysk, na CD-ROM nie było miejsca. Powiedzmy, chodzi mi o Amigę. I teraz, żeby jakoś dać sobie rady, zbierało się takie odpadki po zniszczonych taśmach. Trzeba było mieć bardzo cieniuteńki śrubokręcik. Nie wiem, czy go tutaj będzie widać, to jego ostrze. I tym śrubokręcikiem braliśmy coś takiego. I tutaj trzeba to bardzo delikatnie podważyć. O, widzicie Państwo, już się zrobiła mała szczelinka. Nie wiem, czy to widać. Tutaj. Z drugiej strony robimy ten sam mechest. Sekundkę, bo to ciężko jest filmować i cokolwiek robić. Ok. Zobaczcie Państwo, wyszło. Wyszło. No i teraz trzeba to delikatnie ściągnąć, żeby nie uszkodzić tych zatrzasków. Raz. Oj, tutaj coś ciężko idzie. Co tu się stało? Dajcie Państwo chwilkę. Ok. Wyjąłem. Całość jest cała, <laughs> jakby to powiedzieć, niezniszczona. A tutaj widzimy, jak wygląda nabicie. Może moment, światło wyłączę, może lepiej będzie widać. O, ciut lepiej. Widzicie Państwo, tu są takie jakby, jak to nazwać, jakieś takie przebitki, takie szpilki w kształcie litery V. I na nie nabijana jest, na każdą taką jedną szpileczkę jest nabijana jedna żyła. Tutaj jest około 40. I teraz trzeba to bardzo delikatnie zdjąć, tą starą taśmę, żeby nie zniszczyć. Pozwólcie Państwo, ja to zrobię poza kamerą.
I proszę bardzo, niestety mój błąd, kawałek światła. Jedna szpilka wyszła mi ze złącza. Teoretycznie powinienem gniazdo wyrzucić, ale spróbuję to maleństwo przełożyć na swoje miejsce. Moment. Udało się. Wygląda chyba na to, że weszło. Oczywiście to się bardzo kiepsko trzyma w tej chwili. I teraz co robiliśmy dalej w dawnych czasach? Brało się kombinerki. Ja powiedzmy mam do tego takie imadełko małe. Ta przelotka jest, no powiedzmy dla mnie jest lekko uszkodzona, ale mniej więcej objaśnię, o co to chodziło. Skręcamy sobie imadełko. Tu mamy naszą listwę i patrzymy, jak idą, jak są tutaj, przynajmniej ja tak robiłem, jak są tutaj takie specjalne rowki. No te rowki są w taki sam sposób, połóżmy. Czyli zaraz, to będzie tak, dobra. Biorę górny zacisk. Aj kurczę, nie za dobrze mi to wychodzi. Wkładam tutaj. Tak. Ustawiam sobie tą złączkę, żeby mi pasował przewód, żeby wyglądał bardzo dobrze. Oczywiście musimy mieć odpowiednio wymierzoną odległość tych pinów między napędami. I ja to robiłem w taki sposób. Delikatnie, takim imadełkiem zaciskałem to, aż weszło na swoje miejsce. I po takiej operacji miało się przewód na dwa napędy, czy to do peceta, czy też do Amigi. Dobra, ja to może rozłożę w tej chwili, nie będę tego składał dalej. A, jest. Tak więc w dawnych czasach takim chałupniczym sposobem dorabiało się listwy, wróć, dorabiało się porty do listw komunikacyjnych, żeby na przykład podłączyć CD-ROM i dysk twardy na jednym kanale, czy to w PC, czy to w Amidze. To wszystko. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.